Czwarty tom, czternastego listopada tysiąc dziewięćsetnego roku. Jezus otrzymał od swojej matki mleko, z którego On staje się ogromnym źródłem dla wszystkich ludzi. Zapowiedź przyszłej wielkiej wojny w Europie. Kara dusz czyśćcowych. Kiedy dziś rano przyszedł mój ukochany Jezus, wyprowadził mnie z mojego ciała i poprosił, abym go pokrzepiła w jego boleściach. Nie mając nic, powiedziałam: moja najsłodsza miłości, gdyby była królowa mama, mogłaby cię pokrzepić swoim mlekiem, a ja nie mam niczego poza nędzą. W tym momencie przyszła Najświętsza Maryja, a ja natychmiast powiedziałam do niej: Jezus czuje potrzebę orzeźwienia, daj mu swoje najsłodsze mleko, a w ten sposób zostanie pokrzepiony. Tak więc nasza najdroższa mama dała mu swoje mleko, a mój ukochany Jezus został całkowicie pokrzepiony. Następnie, zwracając się do mnie, powiedział: Czuję się pokrzepiony. Ty także zbliż się do moich ust i wypij część mleka, które otrzymałem od mojej matki, abyśmy oboje byli pokrzepieni. Tak zrobiłam. Jednak któż mógłby opisać wartość tego gorącego mleka, które wypływało od Jezusa? Zawierał go tak wiele, że wydawało się ogromnym źródłem i to tak ogromnym, że nawet gdyby wszyscy ludzie je pili, wcale by go nie ubyło. Potem krążyliśmy trochę po ziemi i w pewnym miejscu wydawało się, że ludzie siedzą przy stole i mówią: będzie wojna w Europie, a najbardziej bolesne jest to, że wywoła ją rodzina. Jezus słyszał to, ale nic nie powiedział na ten temat. Dlatego nie wiem na pewno, czy będzie, czy nie będzie, ponieważ ludzkie sądy są zmienne, a to, co mówią dzisiaj, jutro odwołują. Potem zaprowadził mnie do ogrodu, w którym znajdował się ogromny budynek, jakby klasztor. W tym klasztorze mieszkało tak wielu ludzi, że trudno było ich zliczyć. Na widok tych ludzi mój ukochany Jezus odwrócił się tyłem, przytulił się całkowicie do mnie, położył głowę blisko mojej szyi i oparł ją na moim ramieniu i powiedział do mnie: Moja umiłowana, nie pozwól mi na nich patrzeć, bo inaczej będę dużo cierpieć.
Ja też się do niego przytuliłam i podchodząc do jednej z tych dusz powiedziałam: powiedzcie mi przynajmniej, kim jesteście. A ona odpowiedziała: jesteśmy duszami z czyśćca. Nasze wyzwolenie zależy od tego, czy zostanie zrealizowany cel pieniędzy, które zostawiliśmy naszym następcom. A ponieważ nie zrealizowali go, zmuszeni jesteśmy pozostać tutaj, z dala od naszego Boga. Cóż to za kara dla nas? Albowiem Bóg staje się dla nas istotą konieczną, bez której nie możemy się obejść. Doświadczamy nieustannej śmierci, która nas męczy w najbardziej bezwzględny sposób. A jeśli nie umieramy, to dlatego, że nasza dusza nie podlega śmierci. A ponieważ cierpimy z powodu tego, że jesteśmy pozbawione obiektu, który tworzy całe nasze życie, prosimy Boga, aby śmiertelnicy doświadczyli minimalnej części naszych boleści. Prosimy, aby pozbawił ich tego, to, co jest niezbędne do utrzymania ich życia cielesnego, tak aby mogli doświadczyć na własnej skórze, jak bolesne jest bycie pozbawionym tego, co jest absolutnie konieczne. Potem Pan przeniósł mnie w inne miejsce. Ja zaś, współczując tym duszom, powiedziałam: Jak to, o mój dobry Jezu, odwróciłeś swoje oblicze od tych błogosławionych dusz, które tak bardzo za Tobą wzdychają? Mogłeś się im ukazać, a te dusze byłyby wolne od boleści i napełnione szczęściem. A on: ach, moja córko, ponieważ nie są całkowicie oczyszczone, więc gdybym się im ukazał, nie byłyby w stanie wytrzymać mojej obecności i zamiast rzucić się w moje ramiona, odeszłyby zawstydzone. Zwiększyłbym jedynie moje i ich męczeństwo. To dlatego nie zrobiłem tego. Powiedział to i zniknął.